Na tym filmie pokażę Wam, jak wygląda pomiar stolarki okiennej w domu jednorodzinnym. W domu mieszkalnym to jest akurat dom w zabudowie bliźniaczej, ale jeżeli chodzi o sam pomiar, to pomiar zawsze zaczynam od pomiaru okna w kuchni, dlatego że okno w kuchni najczęściej w nowych domach pod okno w kuchni wchodzi blat kuchenny i musimy ustalić wysokość tego okna, odliczając wysokość posadzki, wysokość właśnie na gotowo do blatu i wtedy ściągając jeszcze luz montażowy wychodzi nam pomiar wysokości tego okna. Często też bywa tak, że no, po prostu te okna w kuchni są za duże albo za małe i trzeba je podmurować albo coś z nimi zrobić. Później idziemy dalej i mierzymy zazwyczaj okna tarasowe. W tym domu na 12 okien jest aż 8 okien tarasowych, także wszystkie praktycznie pomiary są identyczne, tylko je sprawdzam sobie dokładnie, ale wracając co do samego pomiaru, to wysokość znowu będzie zależna od głównej wysokości, czyli wysokości posadzki na gotowo. Inwestor czy inwestorzy podają tą wysokość i z tej wysokości po odjęciu luzu montażowego ściągamy całkowicie wysokość na gotowo. Jeżeli chodzi o szerokość, to w przypadku zwykłych okien, jak i tarasowych od otworu gotowego ściągamy 4 cm luzu montażowego i na tym kończymy pomiar. Na dziś tyle i zapraszam Was do oglądania następnych odcinków z naszego kanału, z mojego kanału. Do zobaczenia.